W dzisiejszym odcinku przetestujemy jednogwiazdkowe opinie restauracji, ale mamy jedną zasadę. Musimy być brutalnie szczerzy. Przyjechaliśmy do naszej pierwszej restauracji i uwaga! Opinia numer jeden. Patologia. Kucharz oprócz przygotowania potraw dorabia chyba jako fryzjer w kuchni. Nie wiem, co Kanek miał na myśli, ale tak czy siak potrzebuje fryzjera, więc to będzie nawet dobrze. Zamiast klientów powinien ich odwiedzać sanepid codziennie. Kropka. Dno. Kropka. Zapowiada się dobrze. Opinia numer dwa. Porażka, to mało powiedziane. Kropka. Byłem raz. Kropka. Więcej nie zajrzę. Kropka. Myślę, że Jacek tymi kropkami chciał podkreślić, jak bardzo nienawidzi tego miejsca. Na kawę czekaliśmy czterdzieści minut. Kropka! Nie mogę z tej opinii, to jest hit. Powiedziano nam, że kucharza nie ma i nic nie dostaniemy do jedzenia, a kucharza widziałem, bo wyszedł przed kuchnię. Ja naprawdę nie mogę się doczekać, aż wejdziemy do tej restauracji. Ale przejdźmy do opinii numer trzy. W dużym skrócie. Jedzenie stare i nieświeże, a obsługa pod wpływem alkoholu. Napisał to Paweł Biskup, na co właściciel restauracji odpisał mu: dziękujemy za opinię, ojcze.
Jaka kulturka w ogóle.
Właściciel myślę, że też jest e, niezłym ziółkiem, więc chodźmy po prostu sprawdzić tą restaurację. Ja uważam, że nie może być tak źle. Na pewno będzie, na pewno będzie dobrze. Restauracja jest ogromna, a jesteśmy tu sami. Ale to też dobrze. Mamy chociaż prywatność, prawda?
Przyznam, całkiem mrocznie tutaj.
Ja uważam, że ten styl jest właśnie super. Wiecie, modny jest teraz vintage.
A, no to wszystko przemyślane.
Mhm.
Choć muszę przyznać, że pani się zdziwiła, że, że w ogóle ktoś tu przyszedł.
<laughs> No właśnie, nie chciałam już tego komentować.
<laughs> Ale to, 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 to nic przecież, nie?
Zamówiliśmy kurczaka, naleśniki i oczywiście kawę, żeby przetestować opinię Jacka, więc uwaga, włączamy.
Ja w międzyczasie zauważyłem, że my siedzimy przy, po pierwsze, wielkim stole, a po drugie, ten stół jest chyba tak wielki, że tu już się średnio chciało zajeżdżać, ale to nie ma znaczenia, bo komu by się chciało tak wielki stół mieć w ogóle? Mi tak samo by się nie chciało.
No i mi też tak.
No przecież, przecież to jest tak wielki stół, że w żadnej restauracji takiego stołu nie widziałem.
<laughs>
Jak dla mnie plus.
Dobre spostrzeżenie, Mati.
Okej.
Przepraszam Państwa, ale tutaj nie można filmować.
Musieliśmy zmienić scenerię na dwór, dlatego że pan właściciel uznał, że tutaj po prostu są lepsze atuty tego miejsca i chciał, żebyśmy je pokazali. Nieważne, że pada na zewnątrz i jest jakieś pięć stopni, ale jest to całkiem okej. Uwaga, uwaga, przyszła nasza kawa po czternastu minutach, Jacek, więc ja nie wiem, co to było. Na pewno nie czterdzieści minut.
Ja myślę, że ona też mogła być dłużej przygotowywana, bo była po prostu z taką miłością zaparzana. I naprawdę jest spoko.
Ja jeszcze dopowiem, że ta kawa jest rewelacyjna na tą pogodę.
Też ogrzewa nas.
Ej, ja myślę, że to jest naprawdę klimatycznie, jak tak deszczyk pada.
No ja też tak uważam, tak uspokajająco. Od razu lepiej się czeka na jedzenie.
<laughs> No.
Ta restauracja jest niesamowita. Śnieg zaczął padać.
Ej, ale wiesz co jest lepsze? Że właśnie wychodzi słońce jeszcze.
Ach, te Katowice. Wygląda mega dobrze, naprawdę. I dodatkowo możemy obalić kolejną opinię Jacka. Kucharz był i dał nam jedzenie. <laughs> No i super to wygląda. Po tych opiniach ja myślałam, że to będzie tragedia, ale kurczę, no bardzo ładnie.
No, jedna duża porcja sałatki,
No to w ogóle sałatka jest do zestawu taka ogromna, to wygląda, jakby była osobne danie.
drugie duże danie.
Oj, ale ja widzę, że jest jeden mały problem.
Jaki?
Naleśniki szarlotkowe mają na górze syrop truskawkowy. Co prawda to jest dodatek, bonus, nie wiedzieliśmy o tym, ale ja nie mogę truskawek.
No to możemy się zamienić.
Nie, ja chcę naleśniki. I jeszcze chcę podkreślić, że obsługa jest tutaj bardzo miła, przynajmniej ta pani, która nas obsługiwała, naprawdę rewelacja. I nie jest pod wpływem alkoholu.
<laughs> Dobrze, że dodałaś. <laughs>
No i zostały nam jeszcze dwie opinie w tej restauracji. Stare, ohydne, nieświeże jedzenie. Myślę, że zaraz to potwierdzimy lub nie. I czy fryzjer dorabia jako... Czy kucharz dorabia jako fryzjer?
Co oznacza, że podobno w takim razie gdzieś w tych daniach powinny być jakieś włosy.
Ja nie widzę, na pierwszy rzut oka nie ma. Ja jestem zachwycona wyglądem tych dań, naprawdę.
No, ja też, jakby patrzcie, no wygląda kozacka, normalna porcja.
No.
W pełni git.
No. Ja próbuję najpierw naleśniczki. Brakuje mi cynamonu, żeby to była szarlotka, ale są dobre. Naleśniki po prostu w takim domu weselnym albo w miejscu, gdzie są komunie, imprezy. Taki standard.
Czyli jesteś pewnie brutalnie szczera teraz.
Tak, ja jestem tylko brutalnie szczera w tym odcinku.
Dobrze. Dobrze, okej, rozumiem. Tak wolałem dopytać.
<laughs>
Ja z kolei zamówiłem filet z kurczaka w sosie barbecue i frytki i sałatkę, jak widać. Nie wiedziałem, że aż będzie taka duża w sumie.
Nie no, sałatki i sosu nie pożałowali. No w sumie frytek też nie.
No, w sumie tak. Uwaga, uwaga. Czy opinie się będą pokrywać?
Czy jest żelasty kurczak? Nieświeży, stary, porażka, cuchnący, ohydny.
No?
Jest taki?
Nie.
<laughs>
<laughs> Jest jak kurczak. Jest git.
Tak?
Jacku. Nie, nie, nie.
No.
Trochę brakuje soli frytkom.
Bo tak jest zdrowiej po prostu.
No właśnie, ja też tak uważam.
Ja akurat w McDonaldzie zawsze zamawiam frytki bez soli i to jest taki tip, bo macie je najświeższe, dlatego że normalnie nie ma frytek bez soli w Maku, więc muszą zrobić nowe. Nie zgadniesz i wy nie zgadniecie, co się właśnie stało.
Co się stało? No.
Dostaliśmy za darmo to jedzenie całe.
Czemu?
Nie wiem, ja chcę, poszłam, chciałam zapłacić, a pani mówi, że właściciel powiedział, że mamy za darmo. A ja mówię, ale, ale dlaczego?
Co?
A pani mówi, nie wiem. <laughs>
Jesteś pewna, że to nie będzie jakiś wkręt, scam czy coś?
No nie.
Ja, ty chodź zapłacić.
No ja chciałam zapłacić, ale pani powiedziała, że nie, że za darmo.
Jesteśmy już w drugiej restauracji, Sevi Kebab. To miejsce jest tak puste, że nawet nie widać pracowników.
Bez kitu tam nikogo nie ma.
Ten kebab to jest najgorzej oceniana restauracja w całych Katowicach, więc zapowiada się naprawdę dobrze. Przejdźmy do opinii numer jeden. Dramat.
To zapowiada się naprawdę dobrze. <laughs> To jest koniec opinii skarbie? <laughs>
Jak nie chcecie zginąć, to unikajcie tego miejsca i takiego dziadostwa. Widelce, które się łamią i można się na zawsze załatwić. Przejdźmy do opinii numer dwa. Niestety, najgorszy kebab w Katowicach. Kebab na talerzu dosłownie z garstką mięsa około siedemdziesiąt gram. Dla tej opinii specjalnie z domu wzięłam wagę kuchenną.
O nie.
Będziemy je ważyć. Frytki przesolone bardziej niż w McDonaldzie. Nie mogę doczekać się przetestowania tej opinii. I przechodzimy do najlepszej opinii. Zjadłem tu wczoraj i od tego czasu mam zatrucie pokarmowe. Atinka, tej opinii akurat boję się najbardziej, bo jeżeli ktoś w całych Katowicach ma się struć, to będę to ja.
Ty masz do tego duże skłonności zawsze.
Tak, ja jestem zawsze pierwszą osobą do zatrucia pokarmowego, <laughs> więc idziemy przetestować. Dzień dobry, dla mnie będzie kebab na talerzu duży. Na samym starcie mogę powiedzieć, że panie przemiłe, a te widelce nie wyglądają tak, jakby chciały mnie zabić. Myślę, że jesteśmy jedynymi osobami z wagą kuchenną. Jak ktoś zobaczy, co my tutaj robimy, to pomyślą, że my to jesteśmy walnięci dosłownie. Ale musimy to ocenić i musimy być brutalnie szczerzy, więc trzeba mieć odpowiedni sprzęt.
Narzędzie zbrodni tak zwane.
Ale jestem rozchwytywana. Tu krzyczą na mnie, że kebab, tu krzyczą na mnie, że frytki.
Gdybyście kiedykolwiek zastanawiali się, jak wygląda najgorszy kebab w Katowicach, to moim zdaniem wygląda całkiem git.
Jak dla mnie ta porcja jest ogromna. Ja nie wiem, co ci ludzie jedzą na co dzień, że mówią, że to jest mały kebab. Widelec się jeszcze nie złamał. Mmm, ale dobra. Faktycznie słone, ale czy bardziej słone niż frytki z maka? Myślę, że są na równi.
No.
Więc komentarz pierwszy obalony. A w sumie to dwa, bo widelec mnie nie zabił. <laughs> Teraz przejdźmy do opinii Michała, czyli że na tym talerzu jest tylko siedemdziesiąt gramów, gramów, nie gram, mięsa.
Jak dla mnie to ta porcja to jest taka masywna.
Uwaga. Kurde, jak ja mam to przełożyć?
No właśnie ja się nad tym zastanawiam, jak chcesz to zrobić.
A skąd on wiedział, że to jest akurat siedemdziesiąt gramów mięsa? Czy też przyniósł z wagą?
Może przyszedł z wagą.
Niesamowici są ci ludzie. To normalnie przychodzi z wagą do restauracji i robi coś takiego, Boże, ale mi wstyd teraz.
No właśnie ja nie wiem, jakby... To, to samo pytanie sobie dzisiaj rano zadawałem. <laughs>
Jak ci ludzie zobaczą, co ja robię?
Weź to szybciej nakładaj.
Boże święty! Przepraszam bardzo, Michał, mamy już siedemdziesiąt pięć gramów mięsa na tej wadze, a to zaledwie połowa naszej porcji, czyli opinię obalamy. Zdecydowanie jest tego więcej.
Na ten moment właściwie wszystko idzie zgodnie z planem, ale pozostaje najważniejsza rzecz, najbardziej kluczowa. Jak to w ogóle smakuje?
I czy to jest najgorszy kebab w Katowicach?
<laughs> Jesteś gotowa na największy test w całym swoim życiu?
Jestem gotowa. To mięso też jest na to gotowe. Czekajcie, spróbujemy sosu jeszcze.
Kebab jak kebab. Wszystkie inne tak smakują, oprócz tych berlińskich. Nie no, naprawdę jest bardzo dobry. Nie wiem, do czego ludzie się tutaj przyczepili, serio. Ja bym wystawiła pięć na pięć. O, ale mam na niego ochotę.
Ja też jestem tak głodny. <laughs> Przysięgam, nie mam pojęcia, o co chodziło w tej opinii, że ten kebab jest zły. Przecież...
To nie jest jedna opinia, to było pięćset opinii.
Co jest nie tak? <laughs> Ze mną może.
Została nam jeszcze jedna opinia do przetestowania z tego miejsca, a mianowicie, czy strujemy się, więc o tym poinformujemy później.
O nie, tego nie przewidziałem.
I dojechaliśmy do naszego trzeciego miejsca, ma średnią opinię trzy i pół gwiazdki i w sumie jest to hotel trzygwiazdkowy, więc wszystko się zgadza. No dobrze, przejdźmy do opinii D G. Okropne dania, wygląd na talerzu jeszcze gorszy, schab panierka odpadała od mięsa, ziemniaki letnie, chyba z poprzedniego dnia, mizeria, papka bez smaku. Drugie danie jeszcze gorsze, herbata jako jedyna <laughs> nie spieprzona, to mnie, to mnie kupiło generalnie. Ta opinia była tak precyzyjna, naprawdę.
On skrytykował wszystko, co się dało.
Wszystko coś... Nie, przepraszam bardzo, herbata była niespieprzona, okej?
A, tak, tak, tak.
Przetestujemy ją. Przejdźmy do opinii Katie. Każde z dań miało wiele do życzenia. Mięsa były twarde, to znaczy podeszwy, kluski niedogotowane, kapusta z nutą przypalenia. Myślę, że już więcej nie trzeba komentować. Ej, miejsce eleganckie, pierwsza klasa, naprawdę tutaj bardzo ładnie. Byliśmy kiedyś tutaj tylko na śniadaniu, jeszcze obiadów nie testowaliśmy, więc... Więc zobaczymy. Sprawdźmy, czy D G miał rację, że herbata jako jedyna nie była spieprzona. Nie, jest naprawdę dobra. A, uwielbiam ją.
I w tym samym czasie musicie wiedzieć coś sekretnego, o czym w ogóle mało kto jeszcze wie.
Od kilku tygodni szykujemy dla Was nasz projekt. Będzie to krótkie wyzwanie z języka angielskiego dla każdego. Każdy z Was może wziąć udział.
Ale z racji, że oficjalnie jeszcze wszędzie o tym nie powiedzieliśmy, to zróbmy teraz z wami taki układ, że wybierzemy nie jedną, nie trzy, ale aż pięć osób, które zaobserwuje nasz profil Konkurs Max i napisze do nas w prywatnej wiadomości, wygrywa stówę. Więc w takim razie wpadajcie na profil i widzimy się w prywatnych wiadomościach. Jaram się.
Smacznego. Dziękujemy.
Dziękujemy.
No D G, ja nie wiem, o co ci chodziło z tym, że na talerzu brzydko jest to podane. Zobaczcie, jak to jest pięknie podane.
Bez kitu, no.
No przecież tam moja polędwiczka, no rewelacja, jak jakiejś ekskluzywnej restauracji. Udało nam się dokładnie zamówić to samo, co w tych opiniach, więc rewelacja. Zobaczmy, czy mięso jest jak podeszwa, a kluski niedogotowane.
Tak napisali.
Tak, dokładnie tak, ale też napisali, że brzydko jest podane.
Kluski jak?
Mm, kluseczki są dogotowane, zobaczcie. Mmm, mega dobra.
No dobra, no to Wika jak mięcho jeszcze.
Kroimy, kroimy. Udało się pokroić bez większych trudności, czyli nie jest jak podeszwa.
Mm, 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 mm. Jest naprawdę dobre. I nie wiem, co ta Katie miała na myśli, mówiąc, że tu jest wszystko ohydne. To jest pięć na pięć.
U mnie w sumie jest też bardzo ładnie podane, sam talerz jest śliczny.
No.
Ich kotlet ogromny, czego się mogłem spodziewać, cudownie.
Zobacz, czy panierka odchodzi od kotleta. Ziemniaki są wczorajsze, a mizeria to papka.
Po kolei. Panierka.
<laughs>
Ops, to przepraszam, nie chciałem. Panierka obalona. Ziemniaki obalone. No jak na moje, papka to, to obok papki to nie stało chyba, nie?
No nie, wygląda dobrze.
Wygląda jakby <laughs> pięknie nastrugane. No, nastrugane na, na...
No. Nastrugane może być.
Wiecie o co chodzi.
Tak, tak, jest dobrze.
pięć na pięć.
Także D G, nie tylko herbata nie została tutaj niespieprzona. Jak dla mnie to miejsce jest pięć na pięć i oczywiście nie struliśmy się kebabem z drugiej restauracji, więc kolejna opinia obalona. Nie wiemy, czy ludzie mieli po prostu zły dzień, że wystawili takie opinie, czy coś się zmieniło, ale jak dla nas było rewelacyjnie.